Ale to jest rzeczywiście prawda, że na przykład Ukraińcy są traktowani w Polsce obecnie na jakichś bardziej uprzywilejowanych pozycjach niż Polacy?
Na No nie ma co do tego wątpliwości, że łatwiej jest od na przykład wstąpić na uczelnię, czy to w charakterze studenta, czy to w charakterze, uwaga, nauczyciela akademickiego. Można przyjechać, powiedzieć, że dyplom, który zdobyłem gdzieś w Doniecku czy Ługańsku, spalił mi Putin i przystąpić do pracy nawet z jakimś stopniem naukowym. I to jest pewnie różnie na różnych uczelniach, no ale przecież amok sięgnął, już przekroczył <laughs> wszelkie granice, administracja rządowa, samorządowa, także Sejm i Senat zainicjowały te akcje przyozdabiania Rzeczypospolitej flagami niebiesko-żółtymi, które eksponowane są no, na przykład w Sejmie już od pół roku w miejscu przynależnym gospodarzowi, nie gościom, nawet roboczo zakładając, że gość miałby czelność zasiedzieć się tak długo. No więc dlatego z tym programem czas najwyższy wystąpić, że biegną terminy, że wkrótce przybysze zza wschodniej granicy będą mieli podstawy, by wystąpić o uznanie ich prawa do pobytu stałego na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. I to właśnie tej jesieni będą mijać, jesieni, zimy będą mijać terminy, po których no, zadziała pewien automatyzm prawny. Dlatego dziś należałoby ten automatyzm zastopować, mówiąc stop ukrainizacji Polski, ponieważ mamy do czynienia z operacją, która rodzi koszta. Po pierwsze bezpośrednie finansowe koszta. No właśnie to są te zachęty, to jest ten cały program socjalny skierowany do Ukraińców pod tym pretekstem, że to są wdowy i sieroty wojenne. No ludzie w przemyślu obserwują, jak przyjeżdżają autokarami Romowie, Cyganie ukraińscy przyjeżdżają i czasem dają radę załatwić to w ciągu paru godzin jednego dnia, czyli zgłosić się po nadanie PESEL-u, zainkasować 500+, zainkasować 300+ i wsiąść do tego samego autokaru i wrócić do siebie, co jest i tak takim wariantem light, <laughs> prawda? Bo tam ciągle jeszcze siła nabywcza złotówki jest interesująca dla biorców tego systemu. Notabene Polski system bankowy, co oficjalnie ogłosił publicznie jeden z urzędników państwowych zaraz w pierwszych miesiącach wojny. Polski system bankowy asekuruje hrywnę ukraińską. Co to znaczy asekuruje? <laughs> To znaczy, że kupujemy ją za sumę większą niż ona jest warta, a warta jest coraz mniej, ponieważ państwo ukraińskie jest państwem zbankrutowanym. Mówię to bez szyderczej złośliwości. Stwierdzam fakt.
A to jest fakt, bo na przykład od razu mi się przypomina taka deklaracja ze strony rządu polskiego, który ogłosił, że polskie firmy, które wygrają przetargi na odbudowę Ukrainy ze zniszczeń, mają zagwarantowane wypłaty za te kontrakty, bo rząd polski gwarantuje im wypłacalność.
I
Jeśli Ukraińcy nie będą mieli z czego, to my za to zapłacimy.
przeskakując do tej kwestii odbudowy, do tego w cudzysłowie, prawda, offsetu ukraińskiego przez analogię gorzką do offsetu irackiego, prawda, który był mirażem, który się nigdy nie ziścił. No to żeby coś odbudowywać, to musielibyśmy najpierw odwojować, mianowicie Donieck, ponieważ ofiarowano nam te Niderlandy na mapie, którą pokazywał pan minister Szmyhal w Szwajcarii na takiej konferencji, no to właśnie tam zapraszają Niemców, Irlandczyków, zdaje się, gdzieś bliżej, gdzieś w te rejony, które jeszcze kontroluje Kijów. <laughs> Natomiast Polaków i Czechów, co jest słabą pociechą, prawda, że nie jesteśmy sami tutaj wystrychnięci na dudka. Polaków zapraszają do Doniecka, a Czechów do Ługańska, prawda?
Albo może dlatego, że tam jest więcej do odbudowania.
Więc no, tylko trzeba by najpierw rozciągnąć tam jurysdykcję, która by rządowi kijowskiemu pozwalała czymkolwiek w tamtym rejonie dysponować. Co się wydaje,
No ale przecież to już nie od wczoraj słyszymy deklarację polityków PiSu. Pamiętam, Antoni Macierewicz kiedyś zasłynął takim zdaniem, że nie spoczniemy, póki Krym nie wróci do Ukrainy. No to ja myślę, że oni już dawno rozciągnęli te deklaracje, że będą wojowali z Rosją do ostatniego Ukraińca, a może nawet i Polaka.
pytałem o to na posiedzeniu Komisji Obrony Narodowej, zamkniętym posiedzeniu, dlatego nie zreferuję przebiegu w większych szczegółach, ale o co pytałem, to mogę zreferować. No pytałem między innymi o to, jakie są ostateczne cele dalekosiężne, strategiczne, jakie wyznacza sobie kierownictwo polskie, rząd, sztab, Dopowiem teraz, rozwinę to pytanie, bo i państwo je stawiajcie, stawiajcie przy każdej okazji. Jakie cele mają być osiągnięte, żebyśmy wreszcie powiedzieli dość? Żebyśmy wreszcie powiedzieli dość, stop. Bo wracając, koszta finansowe na obsługę socjalną, włączenie tych ludzi, często na pewno bardzo miłych, bardzo potrzebujących, któż nie potrzebuje, w Polsce nie brak ludzi, którzy potrzebowaliby czy to mieszkania, czy to zapomogi, prawda? Więc włączenie ich do polskiego systemu socjalnego, a więc ludzi, którzy na ten system wielopokoleniowo wcześniej nie łożyli. Ja w ogóle nie pochwalam tego systemu. Ja uważam, że jest to system wyzysku fiskalnego i że jest to operacja, cały ten ZUS i tak dalej, no to wyczerpuje znamiona przestępstwa polegającego na doprowadzaniu do niekorzystnego rozporządzania mieniem pokoleń Polaków. No, ale pomijając to, że to w ogóle jest system zły, niegodziwy, że to jest piramida finansowa, no to przez pokolenia Polacy na to ułożyli i teraz są zapraszani do tego, żeby korzystać, czerpać z tego systemu ludzie, którzy się nań nie składali.
Ale przepraszam, to jest taka analogia w skali minimum.
Tak?
Można równie dobrze tak powiedzieć o całej naszej ojczyźnie, że przecież to jest efekt pracy wielu pokoleń Polaków, gdzie teraz zaprasza się drugi naród w skali milionów, aby korzystali właśnie z tego dorobku, czyli naszej ojczyzny.
Bardzo proszę. Tak, to jest bardzo trafna diagnoza, ponieważ usłyszeliśmy już szereg razy, że tu ma nie być granicy, <laughs> co powiedział pan prezydent Belwederski Duda i z naciskiem powtórzył, że faktycznie nie będzie granicy między nami.
Ale to przepraszam, bo tu wchodzimy w temat mojego drugiego pytania a propos właśnie tych cytatów.
No i projekt,
Ja sobie pozwolę tylko kilka przeczytać, bo właśnie chciałem to przytoczyć. Rzecznik MSZ już wszyscy znamy, Łukasz Jasina, jesteśmy sługami narodu ukraińskiego. Były rzecznik praw obywatelskich Adam Bodnar, Ukraińcy mieszkający na stałe w Polsce powinni mieć prawa wyborcze. Minister edukacji Przemysław Czarnek, nauczyciele przyjęli ukraińskie dziecko do klasy, to muszą je przepuścić do następnej. Były wicepremier Jarosław Gowin, słowa w kontekście akurat imigrantów z Ukrainy, tym, co mnie najbardziej interesuje, jest ściąganie do Polski ludzi, którzy będą naszą elitą. No i wreszcie prezydent Andrzej Duda, wierzę, że tej granicy, i tu znowu w domyśle z Ukrainą, faktycznie nie będzie. I takich cytatów można wymieniać i wymieniać.
niech pan, panie redaktorze, doda jeszcze pana ministra, eksministra Romana Giertycha, który zaraz na początku, kiedy się wznosiła ta fala obłędu, wyrażał radość, że będziemy teraz wszyscy mogli się szybko nauczyć języka ukraińskiego.
Tak.